Dawaj tam z salikami!
Opuść Kowal, opuść niżej! Racę później, na pachołkę chodź Kowal w przód, boją się.
Jak nie chcą do nas, to my do nich.
Podjadą.
Chodźcie śmiało, jest nas mało!
Trzeba przetestować.
1, 9, 4, 6! Szydłowianka, Szydłowiec! 1, 9, 4, 6! Szydłowianka, Szydłowiec! Chodźcie śmiało! Jest nas mało! Chodźcie śmiało! Jest nas mało! Chodźcie śmiało! Jest nas mało!
Załatwiają nasze
Za dużo dali strażakom!
Ten do lasu się wpierdoli. Czy wygrywasz?
Czy nie? Ja i tak kocham cię, bo najlepszy w Polsce jest nasz Szydłowiec, nasz KS.
Czy wygrywasz, czy nie?
Ja i tak kocham cię,
bo najlepszy w Polsce jest nasz Szydłowiec, nasz KS.
Czekają na autobus.
Dobra, to teraz się sprężyć.
Dawaj, jak na nim tego, to... Dobra, jak zacznie kamerować, to jedziemy. 1, 9.
1, 9, 4, 6! Szydłowianka, Szydłowiec! 1, 9, 4, 6! Szydłowianka, Szydłowiec! Chodźcie śmiało! Jest nas mało! Chodźcie śmiało! Jest nas mało! Chodźcie śmiało! Jest nas mało! Chodźcie śmiało! Jest nas mało!
Zapraszamy, dzień dobry, witamy. Przepraszamy, że wam troszkę tak ten harmonogram psujemy. Kamil, witam. Witam. Kamil może Marta. Dobrze. Zapraszamy tutaj Kamila. No Kamil, no nie puścimy cię, jeśli tutaj nie przejdzie naszego toru sprawnościowego. Proszę tutaj, Kamil z Martą, przechodzicie naszym tunelem. Jest przygotowane dla ciebie. Dobrze. Marta z boku obserwuje, dopinguje. Piłeczka, jest ci dobrze znana, piąteczka, taka jak gramy.
Idziemy tam na tył zaraz jeszcze ten.
Tutaj tak pokażę ci, jak to ma wyglądać. Zaczynasz normalnie od prowadzenia. Jedna nóżka prowadzi, druga nóżka prowadzi, trzecia nóżka prowadzi, czwarta, osa jest tam gdzieś, osa, Jimmy i jedziesz hop, hop, raz, dwa, hop, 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 raz, hop, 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 tutaj, hop.
Zapamiętałeś? Zapamiętałeś?
Górą ma być trafione do bramki, bo wiesz, co się liczy z nietrafieniem bądź z dotknięciem pachołka, jakąś tutaj migawką, nie ma żadnych wymówek. Zaczynasz na gwizdek. Gotowi wszyscy? Tak jest. Na nóżce, dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Źle, nie ta noga, powrót. Kara jest, panie starszy, no tak to nie będzie.
No już się robi.
Wracamy, bo tu trochę zachwianie było delikatne. Żółta kartka pierwsza, sędzia musi zanotować. Numer 11, dobra, Czarnecki, dobrze.
11.
No starszy, ruszaj się! Panie starszy, no jak ty będziesz w takich ruchach na weselu operował, to ja nie wiem. A, no dobra.
To jest na kary.
A to dobra.
Śmiało, kary odstawiamy tutaj na boczek, bo to będzie.
To za karę musicie mi zapłacić. Odkładamy karę.
Dziękujemy, jedna kara. Kamil, jedziemy dalej.
Olek, nie rób dużo kar.
Tak jest, dobrze. Wiemy, że troszkę ta kopytka są nie takie, jak być powinny. Osa jest. Osa. Nie. Na łoczek, przepraszam. No nie da, kara.
Naprawiamy to.
Kara następna.
Naprawiamy.
Dobra, czerwona kartka jest. Ostatnia szansa. Prezes ci załatwił.
Tomek Turczyk, Brian Kablarczyk.
Prezes ci załatwił, że możesz grać.
Bez kitu skupienie. Dawaj, bo rosół stygnie, tu raz! Rosół stygnie!
Rosół z chlebem.
Ale zobacz. Tak jest.
Ale ładnie.
Nie! Dobra kara, starszy! Dawaj piłę! Chodź, no, chodź, czego się ma tego starszego. Zapraszamy. Pawełku, no pokaż, na co ciebie stać. No. Proszę tutaj. Widziałeś harmonogram, nie będę pokazywał, bo zobacz, już cały Rzeczków i Luda czeka. No nie tą nogą, ale... Dawaj, dawaj. Dobrze, patrz, lepiej jak to. Dobra. Karę! Starsza karę już daj, ale jedzie z kim. Na boczek, zadań, brawo! Nie, ta już kara to już jest w ogóle przesadzona, dlatego daj odpowiedni załącznik. Dobra. Załatwione macie w związku. Wszystko. Dopuszczone jest wesele, aczkolwiek to trzeba będzie to inaczej załatwić. Zapraszam tutaj jakichś przedstawicieli do mnie, Osa, chodź, bo sam nie dam rady.
Nie ma chętnych, no.
Dobra.
To tak na luzie damy to.
Dobra.
To tak na luzie, nie? A to tak
Na luzie, tam jeszcze jeden jest. Dziękujemy bardzo. Życzymy wam udanego wesela. Nie opijcie się wszystkie. Niech jeden trzyma fason.
100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. 100 lat, 100 lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Właśnie!
Gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto zdrowia nie wypije, niech się pod stół skryje. A kto zdrowia nie wypije, niech się pod stół skryje.
Hej!
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyją nam. Hej! 100 lat, 100 lat, 9, 4, 6, Szydłowianka, Szydłowiec!
1, 9, 4, 6, Szydłowianka, Szydłowiec!
Brawo! Dla państwa młodych!
Dziękujemy!